A już teraz weź udział w loterii. Ślij SMS o treści szansa pod 7326 i graj o nagrodę pieniężną 100 tysięcy złotych. Podczas koncertu sylwestrowego do wygrania także 3 nagrody po 10 tysięcy złotych każda.
Sponsorem przekazu jest właściciel marki Play, operator sieci 5G Ready w Polsce.
Play.
Sponsorem przekazu jest firma Sokołów, producent kabanosów i przekąsek Snacks and Chips.
Dla tych, którzy mają już dość męczącej alergii i wolą beztrosko buszować w zbożach. Mamy szalenie dobrą wiadomość. Już jest rewolucja na alergię. Nazometin Control. Spray do nosa na wszystkie objawy alergii. Teraz bez recepty. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Nazometin Control. Rewolucja na alergię.
Raport na dzisiaj.
Niu, komu się podobasz tu?
Nie, śliczne.
Tylko do 11 stycznia w salonach Agata wielka promocja. Rabaty od 10 do 20% na wszystkie produkty. Na przykład te materace 20% taniej.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
To ważne, by wiedzieć, co zawierają leki. Supremin nie zawiera cukru, alkoholu i nie uzależnia. Supremin.
Piccolo! Rozkręca magię.
Wielkie dziękuję dla Was, że pomagacie nam pomagać. Jako klubowicze Rossmanna zebraliście z nami aż 5 milionów złotych, które przekazaliśmy na lokalne cele tysiącom potrzebujących. I za to właśnie dziękujemy jak umiemy. Ale to nie koniec. W 2020 zbiórka rusza na nowo. Każdy może pobrać aplikację, korzystać ze zniżek, a jednocześnie pomagać. Razem zbierzemy nowe środki, dzięki którym zadbamy o potrzebujących i środowisko naturalne. Po prostu pomagamy jak umiemy.
Na program zaprasza producent Reni Antacidum, leku na zgagę.
Na program zaprasza sponsor, promotor leku Scorbolamid Extra na objawy przeziębienia i grypy oraz na odporność. Sponsorem programu jest producent gum do żucia Mentos Pure Fresh.
W szkole pojawiają się popularni iluzjoniści. Czarek czaruje i Just Eddie.